Cleo, chciałam Cię teraz zapytać o to, czy urządziłaś już do końca swoje mieszkanie?
Cały czas z tym walczę, kochani, no w momencie, kiedy ja jestem w tej permanentnej trasie koncertowej i cały czas jeżdżę, no jest mi ciężko to wszystko spinać, natomiast mam bardzo profesjonalnych wokół siebie ludzi, którzy mi w tym pomagają i którym zaufałam i na razie wszystko idzie do przodu.
Czyli co, korzystasz na przykład z jakiegoś dekoratora wnętrz albo z pomocy architekta?
Przede wszystkim mam przy sobie bardzo takiego zdolnego pana, który zajmuje się no tak naprawdę wszystkim. To jest taka złota rączka, ale też artysta, więc jestem niesamowicie szczęśliwa, że właśnie na niego trafiłam.
No dobrze, Cleo, a powiedz mi, bo na przykład Julia Wieniawa ma charakterystyczną różową lodówkę, Natalia Siwiec ma ogromną garderobę. A co w Twoim domu, w Twoim mieszkaniu będzie takiego wyjątkowego?
Znaczy, wiecie co, jeszcze się nie zastanawiałam tak do końca nad tym. Wiem, że moje studio będzie bardzo, bardzo piękne, ponieważ to będzie jedyne studio, które będzie oszklone w 80%. Nareszcie przeniosłam się z piwnicy ciemnej do przepięknego pomieszczenia. Będzie w kolorach czarno-złoto-beżowych, więc no, będzie taki glamour.